Cześć wszystkim, z tej strony Dealer, witam was już w drugim odcinku Drug Packa na moim kanale, czyli na serii, na której gram na paczce modyfikacji na serwerze DrollerCaster World. I w poprzednim odcinku przybyliśmy tutaj w to miejsce właśnie i w tym miejscu urządzimy własny domek. Jednak najpierw, jednak najpierw pójdziemy tam, ponieważ już znalazłem paczuszkę, którą przygotował dla nas Kajko i o fuck nie! Nie, nie, Kajko, który przybył właśnie niedawno tutaj, ponieważ Kajko mieszkał gdzieś tam zupełnie daleko, a teraz się tutaj przeprowadza i przyniósł dla nas taką paczuszkę i zaraz sobie ją odpakujemy, zobaczymy, co tam nam przygotował. Chociaż ja już w sumie wiem, ponieważ ja zaglądnąłem i naprawdę ciekawie, ciekawe, fajne rzeczy przygotował. Widzę, że Smav napisał, że fajna w opisie gierka i to prawda, w opisie jest bardzo fajna gra i zapraszam was serdecznie, jest darmowa i jest online. A teraz, co tam jest? Co to za kanion? Nieważne, okej. Chodźmy, zobaczmy, co nam Kajko przygotował. Od Kajka dla dealerka, dzięki Kajko. O, ktoś tu grzebał, bo tego nie było. Na pewno. <laughs> Tak się Kajko przygotował, jak widzicie, nam fajne jakieś armory i jakieś, mm, jakiś miecz i kill off, z tego co widzę, więc będzie spoko, myślę, na pewno się przyda nam. Założę tutaj hmm, to na pewno, to i to, okej. Dzięki Kajko jeszcze raz, jesteś spoko. <laughs> I lecimy teraz do Smava, ponieważ od Smava właśnie chciałem, gadałem z Smavem, powiedział, że pożyczy nam materiały na zbudowanie tego domku, ponieważ ja, jak widzicie, nie mam kompletnie nic, więc pomyślałem, że zrobię taką małą pożyczkę od Smava i pożyczę od niego jakieś temy i pójdę na nich się, wiecie, wybuduję, więc zaraz pójdziemy do Smava, tylko jak się teraz przedostać, ponieważ te zombie powieszone chyba przez właśnie Smava też mm, troszkę zagradzają to przejście, nie wiem, zobaczymy. Na razie pójdziemy do Smava i pokażę wam, jak fajnie się on urządził, ponieważ naprawdę spoko on wbudował domek, znaczy taką dziurę w ścianie, ale zobaczcie, naprawdę to spoko wygląda i ma taki fajny ogródek przyjemny, ale czekajcie, najpierw przejdziemy obok Sida i właśnie to jest domek Smava. Smav, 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 jesteś?
Dealer. O, cześć.
Cze- co? Czemu, czemu nabrałem? <laughs> Czemu nazwałeś węża Debra Morgan?
Chodź, chodź.
Okej, dobra, to, to razu pokażę wam domek Smava, więc Smav, jak to się udrożniłeś? Pokaż to.
Tu jest Brian Moser, jak coś.
Co? Gdzie?
No za tobą.
Gdzie jest? What the fuck? Czemu nazywasz węże postaciami seriali? <laughs> Dobra, czy jeszcze nie byłem ci Smav w domku w sumie, to, to żyjesz jak hobbit, wiesz o tym?
<laughs> Czemu nie?
Tak hobbici mieszkali.
Tak, wiem.
<laughs> Serio, ty mieszkasz jak hobbit.
Ale tylko nie wchodź do piwnicy, bo tam jest rzeź.
A, na pewno?
No.
Uwaga! Przed obejrzeniem materiału zasłoń oczy. Sceny, które zaraz ujrzysz, są naprawdę drastyczne i mogą być nieodpowiednie dla niektórych widzów.
Jezu Chryste, nie, nie, Smav, co ty masz tutaj, widzę?
No zapomniałem tam lodówek wystawić.
Koniec drastycznego materiału. Możesz już otworzyć oczy.
No co tam?
Mówiłeś, że pożyczysz mi itemy na zbudowanie domku.
A, okej. Okej, to...
Masz, masz je przy sobie już, czy, czy musisz?
No mam, ale to jest dużo, to ty uniesiesz czy zanieść je?
Mm, zanieś się, zanieś się. A ja wierzę w twoje moce, wiesz, przetwórcze i wszystko.
Okej. Ale coś mi tam odpalisz później, nie? Jakąś działeczkę, coś.
Tak, wiem, wiem, wiem co, wiem co, odpalę ci, Smav, zobaczysz, to będzie niespodzianka, chodź.
Dobra, prowadź. Prowadź. Trzeba tylko jeszcze tam.
Idziemy. Czy na pewno wszystko masz, tak?
Okej.
Nie, nie będziemy wracać, tak?
Mhm.
Okej, idziemy, chodź.
Dobra! Do domu! Dobra!
Smav i jego węże. Znaczy, wiesz, ja mogę ci pomóc.
Siedź tu.
Patrz, o tak, tak, tak.
Nie!
O, fuck! Sorry?
Chociaż do oceanu ją wrzuć.
Przepraszam, przepraszam, przepraszam.
Dobra, chodź.
Ocean, o Boże, nie. I teraz znowu nikt nie zorientuje się, o co chodzi, ponieważ nie oglądał nigdy Dextera. Ty oglądałeś Dextera serial. Okej, um...
Którędy to się idzie?
Właśnie, którym ty iść teraz? Ja tak jakiś plazem przez domek Sida.
Chodź tędy, ja tu już... Tu pamiętam, wszedłem pierwszy raz.
Wow, dobra.
Uważaj, bo to są dziury i, i tu lucky bloki otwieraliśmy na live'ie.
A co to jest, przepraszam bardzo, to, to coś?
Tam e, kowadło na mnie spadło i później tam kurczaki wlazły.
Aha, okej, ja, ja się może nie powinien zadawać z tą dzielnicą, okej.
E, patrz, biały bocian. Znaczy struś biały.
Wow, unikat, ale nie, nie jest słaby, to jest brzydki.
One są czarne zazwyczaj. No.
Będzie, będzie mięsko, Smav, chodź, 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 chodź.
No tędy się szło. O, tu, tu.
Tak, e, i ogólnie zbudujemy domek, który będzie wyglądać jak... Nie domek, który będzie wyglądać jak przyczepa kempingowa. Dlaczego, Smav?
Będziesz w niej gotował.
Dlaczego, Smav? Dlaczego?
Bo dealer chce w niej robić narkotyki.
Ha, właśnie.
I jak złapie go policja, to on ucieknie.
No, będę mobilny, załóżmy. Ej, Smav, Boże, jak ty masz te fajne budki. Wszystko latasz tak.
He. No to dawaj, chodź.
Ja nie mam, ja nie mam. Ja mam fajne zbroje przynajmniej.
No bo ty biedny jesteś. Też mam taką zbroję, patrz.
No wiem, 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 Smav, fajnie, fajnie. Dobra, <laughs> więc um, Smav, jak się urządzimy?
Tutaj stawiamy?
Mhm, tu stawiamy domek, tak.
Tutaj chcesz? Okej, no to patrz.
Okej, więc teraz będzie taki timelapse, myślę, nie? Czy jak zrobimy?
Laps time?
Tak, no, lapse time, czy jak?
<laughs> Że my, te, my takie lapsy tak timujemy i budujemy.
A ja nie ogarniam. <laughs> O co chodzi ci?
To jest budować ci to? Dobra. To dajemy, budujemy.
Dobra, więc zaczynamy budowę i budujemy.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Smav, daj mi jakieś temy. Smav, daj mi jakieś drewno czy coś.
Masz.
Dzięki.
I to jest nasz piękny R V. Smav, gratuluję ci wbudowania tego pięknego arcydzieła razem ze mną.
Uff. Się spociłem.
Aż, aż się spociłeś, no pięknie. E, więc Smav, daj mi jeszcze tabliczkę, jak masz, bo rejestracja, te sprawy, wiesz.
A, okej, trzymaj, mam.
Dobra, bo trzeba zarejestrować, żeby wszystko było legalnie tutaj. E, masz tutaj w zamian te, te pigułeczki, weź sobie tam, weź sobie, weź, trzymaj.
Uhuhu, dzięki. Dzięki, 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 dzięki.
Okej, i rejestracja, uwaga, proszę państwa. Co napisać?
D L R Q.
K, e, nie, czekaj, inaczej. K, P, T, D, L, R, Q.
K P N.
Okej, o tak, proszę bardzo. No. Nie?
Okej.
Nie? Źle?
A nie, a nie C P N?
C P N?
Mhm.
Walić.
<laughs> A czekaj, a jest brum, brum,
Jest dobrze, jest dobrze, wszystko okej. Mm, Smav, ale jedziesz.
brum, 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 brum.
Um, dobra, to Smav, okej, tak, tak, bardzo ładnie jeździsz, ale jednak ja bym cię prosił o opuszczenie wanu.
Dzięki. Okej.
I Smav, dzięki za pomoc, w ogóle wszystko.
To papa, trzymaj się.
Tak. Y...
Fajna gra w opisie.
<laughs> Boże. Dobra, okej, to mamy więc domek i Smav, dzięki, cześć, pa, pa, pa. Okej, więc nasze R V, jak widzicie, jest kompletnie gotowe. Teraz będziemy musieli tylko, tylko będziemy musieli schować trochę itemów tutaj do środka, jakichś dosyć zbędnych. To nie jest zbędne, to nie jest zbędne, to jest zbędne. I chyba jednak postawię zwykłe <laughs> skrzyneczki, ponieważ te Smava są strasznie małe. Nie wiem, to do czego to służy? Jeżeli ktoś wie, to napiszcie mi, do czego służy to Zookeeper Shard. Nie wiem, co to ma być, to jest do atakowania, czy co to jest? Jakaś dziwna pałka. Okej, ale jeszcze chciałem przed końcem odcinka zbudować, właściwie nie zbudować, tylko stworzyć um, gaz bojowy, który kraftujemy w ten sposób. I to jest bardzo dobry odurzacz? Coś takiego. E, sami zobaczycie i będę potrzebować kogoś, na kim będę mógł testować moje niecne narkotyki, <laughs> czy coś takiego. E, ponieważ, ponieważ, ponieważ będzie tutaj sporo różnych rzeczy, ponieważ Sid wgrał do paczki, do paczki jeszcze parę różnych e, rzeczy, które będę mógł wykorzystać i sprzedawać. Zobaczycie sami zresztą w przyszłych odcinkach. Póki co potrzebuję jeszcze piasek, fuck sake. Gdzie jest piasek? Dobra. Piasek tutaj. Jak to było jeszcze raz? Boże. Um, dirt, piasek, cobblestone, gravel. Dirt, piasek, cobblestone i gravel, gravel, gravel i mamy gaz bojowy. Nice! I teraz gaz bojowy, wystarczy, że go rzucimy i odurzymy kogoś. Znaczy od przeciwnika naszego, tylko że...
O fuck, sam się odurzyłem. O nie, o nie, nie jest dobrze. O fuck, fuck sake! Co to jest? Co to jest? Co to jest? Co to jest? To, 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 co to jest? To jest wilkołak, o Boże, nie. Wilkołak jest niepotrzebny, zdecydowanie. Wilkołaku, proszę, zostaw mnie, zostaw mnie. Co się dzieje? Czemu wilkołaku mnie nie chcesz zostawić? Za... Gin, gin. Jest dobry. Skurczybyk jest dobry, jednak ja jestem lepszy, ja to wiem. Go podpuścimy, że niby tutaj idziemy i teraz szybko wskoczymy do R V i, i, i... Wskoczymy do R V? Wskoczymy do R V. Ja cię kręcę. Nie, nie, nie. Serio. Zostaw. Zo- zostaw mnie, zostaw mnie. Dwie serduszka, dwa serduszka, półtorej serduszka. Okej, inaczej, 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 inaczej. Spokojnie. Odejdziemy, odejdziemy. Ty tutaj tak podejdziesz i na okrągło wbiegniemy do naszego R V. Nie, nie, nie. Okej. I teraz jesteśmy bezpieczni. Idziemy spać, idziemy spać. Nie, nie możemy iść spać. A, Minecraft, jak ja, jak ja nie lubię, jak jesteś trudny. Jezu, dobra, inaczej, więc nie, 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 więc chyba to jest dobry moment, żeby skończyć ten odcinek, ponieważ ja jestem w sumie w sytuacji bez wyjścia i musimy poczekać na dzień, więc wielkie dzięki za obejrzenie tego znowu krótkiego odcinka. E, jednak następne będą, mam nadzieję, dłuższe, ponieważ teraz mamy domek, będziemy mieli naprawdę co robić, ponieważ musimy tworzyć różne nielegalne substancje, które... O fuck, jestem głupi! E, które będziemy mogli sprzedawać innym mieszkańcom krainy, więc ja się z wami żegnam i w sumie do zobaczenia w kolejnym usłyszeniu. Do, a, do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć, wielkie dzięki za wszystko. Zostawcie łapeczkę, jeżeli wam się podobał odcinek. Cześć, papa. Pa. Smok.